Witamy, Duchowość na śniadanie.
Cześć. <laughs> Dzisiaj na...
E, pułapki duchowieństwa.
Na wesoło.
Na wesoło. Jednocześnie z konkret przekazem. E, to co, zaczynamy od meritum może. E, z każdej techniki. E, od, nie wiem, totalnej biologii, reiki, cokolwiek związane z rozwojem wewnętrznym. To nie chodzi o rozwój, tylko chodzi o powrót do źródła. Czyli wszystko mamy w sobie, nie musimy się uczyć, tylko sobie przypomnieć, jaką mocą yy, yy, emanujemy po prostu, tak? Mm, czyli nie zapętlamy się w jakiejś jednej technice yy, i do usranej śmierci, że tak powiem, ją tam szlifujemy, tylko próbujemy wszystkich możliwych technik i to, co z nami rezonuje, bierzemy, łączymy z następną. Yy, no i wtedy najzgrabniej, najszybciej i na pewno najbardziej efektywniej i też efektownie wdrożymy to, tak, w nasz nawyk życia dnia codziennego. Marzena, może wyskoczysz teraz z jakimś przykładem, nie wiem, idziemy na free, także zobaczymy, jak to pójdzie.
<laughs> Em, no, mi tu po prostu właśnie przyszło takie ala właśnie pułapki typu, no choćby wieczne procesowanie czy coś takiego. <laughs> E, czyli takie pętle, tak?
Tak, tak.
Czyli nie wiem, przerabiamy coś i no i z-, jakby zagubiasz się w tym, w pewnym sensie, nie wiem, wchodzisz tak głęboko, że, e, możesz to już puścić, a ty dalej jakby siedzisz w tym i siedzisz i siedzisz i to przerabiasz i przerabiasz i przerabiasz.
I następne przerabiasz, i następne.
Dokładnie. I tak wskakujesz z jednego w drugie. Mm, no przede wszystkim właśnie chodzi o to zgłębienie się w siebie i no uważność tutaj znowu mi przychodzi, tak, żeby, żeby wyłapać sobie, że nie wiem, dajmy na to za długo już w danej rzeczy siedzę i nie wiem, przerabiam w kółko to samo. Coś takiego mi przychodzi. Um, nie wiem, co tam jeszcze. Takie programy, o takie, że możesz wpaść w taki program, generalnie sam sobie jakby, e, zaaplikujesz taki program, e, tej pętli, że jesteś cały czas w jednym i przerabiasz na okrągło to samo.
No. Babranie się takie w swoich emocjach.
Mhm.
Bez końca, bez końca. No bo nie oszukujmy się, to nie wiem, tak jak się uczymy czegoś, to trzeba jak najszybciej się nauczyć i yy, tą wiedzę przenieść yy, na proces codziennego dnia, tak? Yy, no analogicznie właśnie z tym przerabianiem, tak? Pach, pach, zdajemy sobie, idziemy dalej, albo tylko przepuszczamy. No, później dochodzimy tylko, że swobodnie przepuszczamy już bez zastanawiania, bo mamy tą umiejętność yy, przerabiania emocji na po prostu pro wysokim poziomie, czyli nie siedzenia, skąd się to wzięło i trzysta razy wracanie do tego. Albo tydzień, dwa luz i później zaś powracamy tego na dwa dni i zaś, zaś. No ale to jest takie babranie się, babranie.
Tak.
Yy,
A to mi też tutaj teraz przychodzi to znowu, mm, Zależy też, co to jest, tak? Bo czasem faktycznie może potrzebujesz troszeczkę więcej jakby czasu, powiedzmy, że na to.
No tak, jasne, jasne. Tym, tym bardziej w początkowym procesie takiej tej transformacji.
Tak, tak. Albo, tak, albo właśnie coś grubego, w sensie jakieś wypuszczenie czegoś takiego dużego, no to może faktycznie e, potrzebujesz się bardziej, bardziej zagłębić w siebie, może w ten sposób, nie tyle, żeby tak długoczasowo i tak dalej, tylko bardziej, żeby zagłębić się w siebie. E, no i powypuszczać to. I z-, później jakby, nie wiem, mi to tak przychodzi wrzucić taką pauzę, takie coś takiego i niech się po prostu dzieje energia, e, przełamać po prostu tą energię, żeby nie wpadać w te, w te pętle.
Mhm.
No i to puścić dokładnie, w ten sposób. No. Mhm.
No, to może jeszcze co? Co tu jeszcze dopowiedzieć? Nie wiem, masz jakiegoś swojego specjalistę, tak? Jakiegoś terapeutę, który zajmuje się daną dziedziną życia, czy tam łączy sobie jak to zgrabniej inne.
Mm.
Mm, czy tam masz, nie wiem, hipnoterapeuta na przykład też. No to nie masz go traktować jak swojego guru, tak? Jak już mówiłem wcześniej, to ma być trampolina do twojego wewnętrznego rozwoju, gdzie sam przejmujesz stery e, nad swoim życiem, a docelowo ogólnie puszczasz kontrolę, tak? Pozwalasz życiu samemu się wydarzyć, tak? To już na tym najwyższym poziomie. Eee, także jeżeli teraz tego nie łapiesz, to prędzej czy później będzie ten pstryk i to dojdzie tak głębiej.
Tak.
Także nie traktuj swojego nauczyciela, e, terapeutę jako guru, tak? To jest taka sama istota jak ty, jest po prostu wcześniej wybudzony. E, no i tyle po prostu. Bierz z niego lekcję to co, a bądź wdzięczny za to, zbijasz z nim piątkę i później idziesz dalej. Możesz się posiłkować coraz mniej, coraz mniej, aż przyjdzie taki moment, że pach! I wyskakujesz, tak?
Tak, dokładnie.
I lecisz sam, tak? Co tam dalej masz na myśli jeszcze?
No, no ja, ja miałam właśnie też kilka takich osób, które się do mnie kontaktowały, takie szczególnie wybudzające się, to właśnie też mówiły mi, że potrzebują jakiegoś mentora, guru, coś takiego. To jest tak samo właśnie jak Dominik mówi, że może to, znaczy nie traktujcie tej osoby właśnie jako, nie wiem, właśnie guru czy coś w tym stylu, po prostu jest to osoba, która, nie wiem, dzieli się swoimi doświadczeniami z tobą w tym sensie, dlatego też właśnie nagrywamy zresztą te filmiki. Eee, no i mówimy wam drogę, tak, jak to tam u nas powiedzmy, że wyglądało i tak dalej. To jest taka bardziej wymiana po prostu wiadomości. Tak bym to czuła w ten sposób i tak, doświadczeń, tak, tak.
Doświadczeń i, i nie traktować tego jako ostateczną prawdę, tylko też zobaczyć, co z wami rezonuje z wami, tak?
Czy to rezonuje? Tak, dokładnie, dokładnie w ten sposób.
No.
No.
No, przede wszystkim trzeba też czytać to energetycznie, tak? To jest taki klucz.
Mm, jednak komunikacja następuje głównie pozawerbalna, tak? W końcu języki nas podzieliły, a nie połączyły, także to, to też dużo chyba wyjaśni.
Mm. Wsłuchujcie się po prostu w siebie przede wszystkim, tak? Ta intuicja. Co wam intuicja podpowiada, jeżeli, nie wiem, rezonuje z tobą dana osoba, tak jak nieraz do mnie osoby się też odzywają i ja nie mówię, masz przyjść do mnie i koniec, kropka, tylko mówię, że jeżeli czujesz, że, że tą energię po prostu, tak, w środku, no to idź tak jak czujesz i wtedy, yy, no wtedy idziesz dobrą drogą po prostu, no. Nawet jak czasem są jakieś wzloty, upadki, jakieś zakręty, bla, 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 ale jeżeli w środku głęboko tam czujesz, że to jest to, no to idź w to po prostu. Ufaj temu.
Tam jeszcze jeśli chodzi o pułapki, to na pewno takim ciekawym momentem, którego każdy z nas doświadczył lub doświadczy, jest, przyjdzie moment, że ja, ja jestem uduchowiony i taki wujek, ciotka wiecznie dobra rada, tak?
Mm.
Nawet jeśli ktoś tego nie potrzebuje, to, to że widzimy więcej, to nie wiem, dzielimy się tym, tak? Nie chcemy nic w zamian i tak naprawdę pomagając komuś, pomagamy sobie.
Tak.
Mm, więc to też, ja też na pewno <laughs> miałem taki moment kiedyś i właśnie tak na siłę pomagałem to i to wtedy blokujemy się energetycznie, przede wszystkim e, szkodzimy samemu sobie, osobie, której chcemy pomóc, bo e, ona potrzebuje przestrzeń, żeby to zrozumieć, tak? To nie wiem, tak jak, jak ktoś trenuje karate, tak? E, to nie przeskoczy nagle, nie wiem, na czarny pas, tak? Na trzecim treningu. Mm, tak samo to bym w tych kategoriach rozpatrywał. Tak szybciutko ode mnie jeszcze.
No. No generalnie każdy ma swoją drogę, tak? I, i nie ma czegoś takiego, że nie wiem, jesteś lepszy czy gorszy i tak dalej, bo nie wiem, bo ty się obudziłaś, ja się dopiero budzę, czy coś w tym stylu, nie ma czegoś takiego, każdy ma, każdy ma swój ten proces, że tak powiem, tak? Tą swoją drogę, ten swój etap. E, I nie ma to kompletnie znaczenia, e, gdzie jesteś w danym momencie. Ważne, że po prostu, em, no, że rozpocząłeś tą, em, tą pracę ze sobą.
Czerpmy radość z drogi, prawda?
Mm, dokładnie.
A nie z celu, bo zrobisz cel następny, następny, następny i nie ma końca, tak? Zawsze się coś znajdzie.
Mm.
To tak jak masz, nie wiem, dwa duże problemy i trzynaście małych. No to tych trzynastu nawet nie myślisz, dopóki tych dwóch wielkich nie załatwisz. Bo jak zrobisz te dwie, dwa niby giga problemy, no to później te trzynaście małych jest totalnie dla ciebie y, destrukcyjnych, bo cała uwaga przychodzi na to, tak?
Mm.
Mm. Zrobimy te problemy, no to znowu sobie coś znajdziemy. Albo czemu nie mam tego, a sąsiad ma. No, no i to jest cały czas pogoń za, e, za, za jakimiś zewnętrznymi egregorami, tak? I zaś to oddala nas od siebie i od wewnętrznych wglądów.
No.
Co Marzena jeszcze?
Nie wiem. <laughs>
Eh, nie wiem. Miałaś jakąś pułapkę, taki punkt zwrotny, gdzieś, gdzieś się przybił, nie wiem, do ziemi. Yy, albo gdzieś się zachłysnę, zachłysnęłaś tym yy, rozwojem wewnętrznym du- duchowym. Taki, że i nagle taki strzał zwrotny.
Nie wiem, tak, tak się zastanawiam. To znaczy ja tylko mm, pamiętam, znaczy tylko bardziej mi przychodzi właśnie mm, no ten wir taki, tego, co żeśmy rozmawiali, taki, tego przerabiania właśnie, tak? Taka pułapka, o, coś takiego. Tylko tyle, e, tak z tego co pamiętam, czyli wpadłam w taką po prostu pułapkę jakby w...
No, że nie żyjesz tu i teraz, tylko przerabiam, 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 przerabiam.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. No.
Jak przerobię tę emocję, to będzie zajebiście. Jak przerobię tom i tom, już, to już na pewno będzie zajebiście.
<laughs>
A jak tamtą, to kurwa będzie najlepiej.
A później się okazuje, że tam na przykład, nie wiem, jeszcze...
Może nie jesteś tu i teraz, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
I znowu se latasz za marywkami jakimiś wyimaginowanymi przez twój umysł. I pamiętaj, umysł nie może być nigdy twoim przyjacielem, tak?
No i generalnie też tak, um, fajna myśl, no fajna myśl jest właśnie, y, to już wcześniej żeśmy mówili, że to wszystko po prostu jakby myśli przychodzą i odchodzą, tak?
Nigdy nie ufaj mu w stu procentach.
Czyli, czyli nawet te, te rzeczy, które powiedzmy, że nie wiem, dobra, sobie tam teraz y, przerabiasz, te procesy tam masz i, i siedzisz w sobie i tak dalej, no to też wiedz, że to jest chwilowe i że to, że to, no, że to się skończy, tak?
Mhm.
Prze-, przejdziesz sobie też przez ten proces i, i wejdziesz po prostu w zupełnie inną energię i to jest dosyć takie,
Jak sinusoida, tak?
taka fajna myśl po prostu.
No i kwestia, jak lecimy sobie, to jak się zachowasz.
Tak, tak.
Żeby nie było skrajnych emocji, że aaa, jest najlepiej, albo aaa, jest mega do dupy. Tylko obojętnie, co by się nie działo, to po prostu te emocje, żeby nie było takich wahań,
Tak, żeby ten balans taki zachować bardziej.
jak wariaci, tylko delikatny sobie, tak?
Mhm.
Jak najmniej zachwiań, wtedy nie ma rozczarowań, tak? I mamy taki wzór pracy z emocjami, tak? No tak nie będziemy szli, bo to jest jak robot, tak? No mamy emocje, tak?
Tak.
Wypuszczamy je co jakiś czas, więc tym wzorem bym sobie leciał.
Ale też, też właśnie teraz mi tak przychodzi, że no tak znowu powtarzam się, ale to ma każdy swoją drogę, tak? Więc nawet jeżeli takie etapy są, no to dobra, okej. Um, tylko fajnie, żeby to zrozumieć, żeby sobie zdać sobie z tego sprawę i po prostu to zmienić.
Docelowo poczuć.
Tak, to, o właśnie, poczuć przede wszystkim czucie. To jest najważniejsze.
Hmm.
Tak w ogóle. <laughs>
Hmm. Nie to, co widzimy, słyszymy.
Także jak, y, słuchajcie, czujecie i mówicie, że czujecie, to jest to dobre. Żeby nikt wam wkrętki nie zrobił, że dlaczego czujesz i że to jest nieprawidłowe, bo to właśnie o to chodzi.
Mhm.
Żeby czuć przede wszystkim w sobie, w środku.
Mhm.
I wtedy to jest...
Czuję, czuję, więc jestem, a nie myślę, więc jestem.
Mhm.
Mhm.
Tak. Tak samo, nie wiem, mm, ja na przykład y, widzę dużo, zawsze widziałam i do tego dochodzi czucie właśnie, czyli z wizjami po prostu czuję i wtedy już wiem, że to jest y, takie moje.
Czy ta wizja jest tak twoja?
Tak, tak, dokładnie, bo możesz,
Czy nie jest jakaś wrzucona przez channeling, czy coś, tak?
tak, możesz widzieć, dokładnie, dokładnie, możesz widzieć wiele rzeczy, a to nieraz może być taka wkrętka właśnie, czyli, czyli no projekcja po prostu, tak?
Przez inny byt, przez szyszynkę. Mhm.
I możesz polecieć za tym, a jak jeszcze do tego poczujesz, to jest fajne.
Mhm.
To takie dla osób, które widzą albo lubią sobie wizualizować, bo ja taka, taką właśnie jestem e, istotą. <laughs> Taka rada, powiedzmy, że.
Mhm. I też nie należy właśnie sto procent ufać swoim wizjom, to też na moim przykładzie. Też kiedyś miałem taką historię z channelingami, to w ogóle byłem w stanie przepowiedzieć, że nie wiem, jak oglądałem jakiś mecz, w której minucie jakiś piłkarz strzeli bramkę, albo po jego minie od razu, że źle się czuje. I docelowo wiedziałem, w której minucie, ale to był channeling też i po prostu chciałem wiedzieć wszystko, tak?
Mm.
A mamy być jak dzieci, tak? Czyli cieszę się każdą radością, niech to życie się wydarza, tak? Niech chwila mnie zaskoczy. Nie, że to się spełni, to ja będę szczęśliwy, nie uzależniać się od pragnień. Także to też jest kolejna pułapka, że wchodzimy w channelingi z jakimiś istotami, tam na wabi coś tam się układa fajnie niby, zaspokajamy swojego, a w gruncie rzeczy znowu się oddalamy od siebie. To jest taka kolejna pułapka, na którą ja się tam złapałem dwa i pół roku temu, tam przez parę miesięcy. No i to co z tego, że ja wiedziałem tam w której minucie jakiś piłkarz myślę, po co mi to, czy to coś zmieniło w życiu, czy ja byłem szczęśliwy przez to.
Mm.
No tak, żeby zaimponować sobie, czy tam, nie wiem, znajomym, z którym oglądałem dany mecz. No i to też właśnie na to kolejna pułapka.
No, mi takie <clears throat> przyszło teraz też właśnie, tak jak na przykład, nie wiem, jak rozmawiamy z kimś um, i tak na moim przykładzie, jak rozmawiam z kimś, to mi tam y, przychodzą różne rzeczy, tak, obrazy i tak dalej. Teraz mi się przypomniało, to miałam taki etap w sumie, że tak jakby się napawałam tym, że y, y, ludzie do mnie mówią, a ja mam wizję i czuję na przykład, nie wiem, jakąś tam, że dana rzecz pochodzi tam na przykład z dzieciństwa czy coś, e, czyli też takie połączenie się, tak?
Mhm.
I miałam taki etap, że jakby troszeczkę mnie to jakby tak bardzo cieszyło, w sensie
Że tylko ty masz ten dostęp, tak?
tak, może nie tylko, że tylko ja, ale że mam ten dostęp, coś takiego, a e, i ludzie przychodzą do mnie, tak, tak, i, i, i przychodzą do mnie i na przykład pytają się, y, e, no jakieś pytania zadawają odnośnie tam, nie wiem, jakiejś przyszłości czy coś, czy mogłabym powiedzieć i tak dalej.
Mhm. Mhm. No na początku tak jest też, no, no, no.
To był taki moment, że
To tak jak pierwsza gra telewizyjna na przykład, czy komputer i jest zachłyśnięty tym, bo to coś nowego, nowa zabawka.
tak, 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 no dokładnie.
A tu też.
Ta aktywacja w sobie tej umiejętności, przypomnienie i takie zachłyśnięcie się.
Mhm. Tak, no to coś takiego. Tylko to nie było takie długo, ale właśnie, żeby, żeby nie wiem, nawet jak jest coś takiego, to żeby, żeby to być świadomym właśnie w ten sposób, tak.
Być świadomym tego procesu, żeby się nie, nie, nie trwało to rok, dwa, trzy, tylko a okej, przeszedłem to i kwestia, czy to tam przerobić, nie wiem, tydzień w miesiąc czy coś, pobawić się tym, ale ten to ego, żeby sobie usiadło znowu, nie?
Mhm. Tak. No to jest takie, tak, to jest to ego i też chcieństwo, tak? Takie, ja, ja to tak czuję.
Mm.
E, nie wiem, e, chcieństwo właśnie, do, no to wcześniej mówiłeś, tak? Czyli jak chcemy czegoś bardzo, bardzo, bardzo. <laughs> To jest też taka chyba pułapka, nie?
Mhm. No tak, bo chcesz, to nie cieszysz się tu i teraz.
No. Tak.
I po, poczucie braku znaczy, że nie masz. Masz poczucie braku, no to jest duch.
Tak, i wtedy ciśniesz energią, jakby ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to, a tak naprawdę y, oddalasz się od tego.
A jak już masz te swoje cele, ciśniesz swoją pasję, w cudzysłowie ciśniesz, no i się budzisz i już milion intencji było czy coś i wiesz, że nie można wypuszczać cały czas intencji, medytować co tydzień i puszczać intencje.
Um.
Medytacja można też robić bez intencji, ma tam wiele innych jeszcze kombinacji, więc puszczasz intencje to raz konkretnie, ewentualnie co jakiś czas sobie to powtórzyć, ale no szczytem jest zrobić to raz, puszczasz i lecisz docelowo już na tych najwyższych poziomach, tak?
Mm.
No i też pamiętajmy, jak puszczajmy intencje, no to też taka kolejna pułapka w rozwoju, to nie z poziomu ego, tak?
No właśnie.
Że a, albo że tam, nie wiem, czy chcemy komuś, teraz w ogóle stało się modne, zauważyłem na jakiejś grupie, ostatnio znalazłem, że jakieś puszczanie na kogoś uroków za jakieś opłaty czy coś. W Rosji to już dawno funkcjonuje, no nie wiem, no sporo, sporo lat, może jeszcze wcześniej, zanim ja się dowiedziałem.
Hmm.
Mm, teraz widzę, że w Polsce tam od dwóch lat jest na to moda, żeby komuś zaszkodzić, że partner odszedł, to puszczam jakiś ten, to, no to sobie szkodzisz, sobie szkodzisz.
No, dokładnie.
I to wróci z takim jebnięciem do ciebie, że się nie spodziewasz, tak?
A takie puszczanie właśnie uroków, to tak w ogóle to y, nawet nieświadomie czasem możecie tak zrobić.
W złości, tak?
Tak, w złości pomyślisz sobie coś, nie wiem, powiesz coś i, i energia już po prostu leci. Ja miałam taką sytuację. Um, tak, tak, dokładnie, dokładnie, no.
Jeszcze jak się to wałkuje rok, dwa, totalnie wzmacnia ten egregor, nie?
Ja miałam taką sytuację właśnie raz, jak um, pewna osoba e, bliska mi nieświadomie chciała mi e, po prostu, możemy to, jak to chcecie nazwać, czy to klątwa, czy to urok, nie ma to kompletnie znaczenia. Um, to było dosyć fajne, bo to był taki pierwszy moment, kiedy ja, ja to wyłapałam, że, że ta osoba nieświadomie, co prawda, bo nie chcę mnie skrzywdzić, wiadomo, ale powiedziała coś takiego, co, co jakbym to przyjęła do siebie, w swoją przestrzeń, no to, no to byłaby ta klątwa, tak? Byłby ten urok, któremu ja się poddałam, tej energii, ale ja po prostu wyczułam to i wtedy akurat to odbiłam.
Mhm. Mhm.
A tu nie chodzi też o odbicie. Ja to energetycznie odbiłam, czyli to wróciło do tej osoby, czego też nie chcę oczywiście robić, tak? To było tak, tak, tak świadomie, nieświadomie jeszcze. To był taki etap u mnie. No, a teraz już wiem właśnie, że takie coś po prostu e, przepuścić, tak, dokładnie.
Trzeba przepuścić. Jak najmniejszą utratą swojej energii.
No.
Mhm.
Tak. No. A o przepuszczaniu to chyba będzie osobny <laughs> film, mi się zdaje, energii.
Mhm.
Jak to robić właśnie, żeby nie krzywdzić nikogo ogólnie.
Mhm.
<clears throat> No.
To dzisiaj tak na szybciutko. Szybkie rozmowy, bo jesteśmy głodni, idziemy na śniadanko.
Typowy spontan. <laughs>
Ze spontanu. Także trzymajcie się, zważka na pułapki i, i łączmy się w tych wyjątkowych czasach e, zbiorowego przebudzenia.
Dokładnie. Trzymajcie się. Pa, pa.
Ahoj!
Hej.